Some more, some more, more, more.
Jeszcze?
More.
Aha, no dobra, słuchajcie.
All right, perfect, perfect.
Okay? Ten.
Dzień dobry, witam wszystkich już ostatni raz z naszego karaibskiego rejsu. Dzisiaj też nie lada gratka, znajdujemy się na terenie dawnej plantacji niewolniczej, na terenie plantacji, która obecnie należy do rodziny szkockiej, rodziny Mitchellów. I właśnie na tej plantacji, w tej przepięknej willi, a właściwie na jej werandzie z tyłu, będziemy uczyć się przyrządzać karaibskie pyszności, jamajskie specjały. Dzisiaj zajmiemy się wyrobem specjalnego ciasta opartego na mące kukurydzianej, na dodatku zmielonych kwiatów, cynamonu i różnych innych ingredientów. Do tego sos oparty na mleczku kokosowym, doskonałe zielone warzywa duszone w oleju oraz wodzie. No i przede wszystkim tak zwane jerky, najbardziej popularna potrawa tutaj na Jamajce, czyli kurczak z przyprawami robiony na grillu. Już teraz czuć pyszności, jakie będzie można tutaj niedługo zasmakować, ale oprócz tego, że będziemy mogli degustować te wspaniałości, to przede wszystkim jeszcze na początek lekcja gotowania, tak żeby każdy z klientów podróży i rejsów mógł sobie to potem wszystko przyrządzić bez problemu w własnych pieleszach, we własnym domu.
Okay guys, what that allows us to do.
Dzięki wielkie.
Czy na co? Nie, na kurczaka to jest na ryż.
21.
Na kurczaka to jest.